Gang, gang, boom, boom. Gang, gang, boom, boom. Gang, gang, Boom, boom. My heart keeps missing a beat. Every time you walk in the room, my pretty baby goes a ding, boom, ding, boom, ding.
Mały, jak ten duży zaczął krążyć, to ten mały nie mógł zdążyć.
Jak ten mały nie mógł zdążyć, to ten duży przestał krążyć. Jak ten duży przestał krążyć, to ten mały mógł już zdążyć.
A jak mały mógł już zdążyć, duży znowu zaczął krążyć. A jak duży zaczął krążyć, mały znowu nie mógł zdążyć.
Mały Michał ledwo dychał, duży Michał go popychał, aż na ziemię popadały tańcujące dwa Michały.
Poznaj dziś kolegów mych, każdy z nich to ważna mysz. Ratujemy cię przed smutkiem dziś. I dentysty nie bój się, Radek Plomba z tobą jest, a na wszystko ja diagnozę mam.
Rysować jeszcze, tak? A, to dobrze, dobrze. Proszę, zagadeczkę.
Dobra.
Nie wiem teraz na
Będziesz kolorował?
Idziesz ze mną?
2, 3, noga w lewo,
Lecimy teraz. Jaki będę papież po...
No, uwaga, czyli swoje ja swoje.
Witamy. Witamy do tego mocno.
No już. Jest jeden punkt, następna.
Brawo, jeden punkt.
Nie ma.
Pudło.
Nie ma.
Zaraz zobaczymy. O, tak anemicznie, na koniec.
Nie ma.
Drugi punkt. Dobra, dobrze. Trzymaj mi się, kochanie, za głowę. Fantastycznie. Dobrze, i trzymaj mi się, kochanie, za głowę również. Tak. Dobra, i tu trzymamy się, tak. Ja się pójdę. I uwaga. 3, 4. Pięcie, dzieło. Znakomicie. Dobrze. Koleżanka wygrała. Jak ma na imię? Ksenia, tak? Brawo. Dobrze, ale dziewczynki bardzo dzielnie walczyły. Koleżankę zapraszam tam na ten fotel zielony. Będzie później, a wy się
Zapraszamy tutaj dzieciaczki. Będzie ogłoszenie wyników konkursu do boju Polsko. Proszę bardzo, koleżanki tutaj przedstawią.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, moi kochani, mam tutaj kilka prac, które naprawdę są bardzo fajne na poziomie. Bardzo ciekawie zaprojektowaliście te koszulki, bardzo mi się podobają. Niestety wiadomo, no wszystkich niestety nie da się ocenić tak jakbyśmy chcieli, żeby cokolwiek tutaj nam dać, takiego pocieszającego chociażby, bo po prostu nie mamy aż tyle. Ale osoby, które tutaj, może tak, osoby tutaj, które jeszcze z nami są, jest kilka dzieciaczków ze szkoły podstawowej numer 27, Filip z pierwszej A.
Brawo!
Proszę Filip, wyróżnienie. Dla Filipa jest wyróżnienie za koszulkę, bo to nie jest pierwsze miejsce, to jest wyróżnienie.
Następna osoba to jest Kacper.
Kacper, proszę.
Tak, pierwsza A też.
Brawo!
Szkoła 27, proszę. Zapraszamy. Super, super jest ta koszulka. Dziękujemy bardzo, gratulujemy.
Piotrek tutaj.
Następna osoba to jest Magda z pierwszej C ze szkoły 27 w Sosnowcu. Zapraszamy. Magda.
Madzia, gdzie jesteś?
Madzia.
To jest Jagoda chyba tam pisze.
Jagoda? Jagoda!
Przepraszam, Jagoda.
Nie widzi przez Jagodka,
Brawo dla Jagody.
Tak, Jagoda, zwana Magdą. <laughs> Zapraszamy.
Proszę bardzo. Gratuluję.
Gratulujemy, Jagódko, dziękujemy bardzo, super koszulka. I następna osoba to jest tutaj Wiktor z pierwszej C ze szkoły 27. Wiktor, zapraszamy. A tutaj, tak, a jeszcze mamy tutaj gala anonima, to znaczy osoba, która się nie podpisała, niech się przyzna. Kto to? Zapraszamy. Jak masz na imię, kolego? Poczekaj, przedstaw się ładnie.
Alan.
Alan, no to Alan, gratuluję bardzo serdecznie. Dobra, i teraz zostały jeszcze koszulki. Tu mamy pierwsze miejsce, słuchajcie. Jest naprawdę fenomenalnie zaprojektowana koszulka. Zapraszamy Adasia. Adaś.
Kogo koszulka?
Adaś, blondynek, takie dłuższe włosy miał, pamiętam.
Zerówki, zerówki.